Postanowiliśmy dziś pokazać, że wypadki spotykają kierowców nie tylko podczas jazdy. Czasem niebezpieczny bywa nawet sam pojazd, choćby taki jak nieprawidłowo obsługiwana cementonaczepa. Ale jeszcze niebezpieczniejsze są ładunki. Tu przykładów jest znacznie więcej. Oto jeden z nich. Kamery monitoringu zarejestrowały moment, w którym kierowca podczas rozładunku zostaje przygnieciony wielką sklepową lodówką. Na innego szofera odpinającego pasy mocujące spadają bele bawełny. Zresztą ładunki bywają niebezpieczne także dla innych, jeśli są nieodpowiednio zamocowane albo niezabezpieczone właściwym sposobem. Źle zabezpieczone ładunki są niebezpieczne także dla innych uczestników ruchu drogowego, czego jasno dowodzi przykład z Chin. Na motorowerzystę spadły ogromne szklane tafle uwolnione poprzez nagły manewr ciężarówki. Chyba tylko cudem kierowca jednośladu nie odniósł krytycznych obrażeń. Błędy przy mocowaniu ładunku zdarzają się na całym świecie, ale tej afrykańskiej metody nie polecamy nikomu. Jak widać po tych kilku przykładach, do tych zagadnień koniecznie trzeba powrócić, co solennie obiecujemy uczynić. A teraz już pora, aby wypowiedzieli się nasi komentatorzy.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi, w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Ja nazywam się Roman Latyn, a ze mną jest Sebastian Wątroba, z którym za chwilę będziemy oglądali jakieś zdarzenie drogowe. I o co nam będzie chodziło, Sebastian?
No właśnie będziemy starali się zastanowić nad tym, czy można było zapobiec zaistnieniu tego typu zdarzeniu. Zresztą sami Państwo zobaczą, ocenią razem z nami, co tu zrobić, żeby takich zdarzeń było jak najmniej na naszych drogach. Zapraszamy, zobaczmy.
Zobaczmy. No,
Oj, oj, oj.
przykre zdarzenie. No, zwierzyna nie jest jakby takim pełnoprawnym uczestnikiem ruchu drogowego, ale musi wychodzić, bo musi przechodzić przez jezdnię, bo szuka po prostu swojego miejsca.
Poza tym, no to my poprzecinaliśmy im drogami ich jakby naturalne środowisko i warunki życia i one muszą się jakoś odnaleźć w tym gąszczu, gąszczu ulic. No takie sytuacje mamy bardzo często na drodze, nawet w terenach miejskich, gdzie już te dzikie zwierzęta podchodzą praktycznie pod, pod osiedla, pod tak.
Tak. Pod same domy, tak.
Więc tutaj, szanowni Państwo, no Po prostu musimy uważać. No, dziki jest dziki. Hmm.
Bierzmy pod uwagę, że może się pokazać, tak jak mówiłeś, Sebastian, nawet na terenach miejskich, zresztą tutaj widzimy, że to jest strefa zurbanizowana dosyć.
Tak.
To nie jest gdzieś jakiś środek lasu. Co jest ważne, przynajmniej mi się tak wydaje. Jeśli dochodzi już do takiej sytuacji, jak tu widzimy, że bezpośrednio przed pojazd wyskakuje nam zwierzę, to no przykro to powiedzieć, ale nie wykonujmy jakichś zwariowanych manewrów, bo jednak życie ludzkie jest cenniejsze jak, jak życie zwierzęcia. No. Wiem, może zieloni czy obrońcy zwierząt się oburzą.
Nie, to tutaj nawet nie było szans, no to, to nie, niewielka prędkość, ale jednak no mimo wszystko jest to uderzenie.
Nie było szansy.
Pamiętajmy też, żeby powiadomić odpowiednie służby po takim zdarzeniu, bo to też, też nie zostawiajmy tego zwierzęcia bez pomocy.
Na pastwę losu to
Tak, więc to jest też bardzo ważne. Uważajmy, na drodze też czasami jest dziko. Tak bym to skwitował po prostu. Przedstawiliśmy Państwu zdarzenie drogowe. My mieliśmy jakby taką opinię na ten temat, na temat tego, co tu się wydarzyło, jak do tego doszło. No ale oczywiście Państwo może widzieliście to inaczej, więc e, piszcie do nas, prawda?
tak jest. Piszcie do nas na nasz kanał na YouTubie, lajkujcie go i subskrybujcie. I tam na tym YouTubie możecie też zostawiać swoje komentarze odnośnie zdarzeń, które my omawiamy i przedstawiamy swój punkt widzenia.
Tak jest. Zapraszamy Was do oglądania programu Na Osi.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.